Witajcie moi drodzy. Przychodzę do Was dzisiaj z kolejną recenzją. Mam wrażenie, że book haul trochę ustanął na moim kanale, ponieważ staram się nie przynosić trzystu książek tygodniowo do domu. Także dzisiaj będzie to książka autorstwa Anthony de Mello, Śpiew ptaka. Trudno właściwie nazwać to książką. Jeżeli chodzi o moje półki, które widzicie tam z tyłu, ona leży powyżej tej półki, na której widać zegar. O, tu jest zegar. <laughs> A ona leży sobie dokładnie tutaj. Tam trzymam poezję, także ja nawet nie kwalifikuję jej do, do prozy, mimo że ona jest prozą pisana, ale zakwalifikowałam ją do poezji. Tak samo jak właściwie mogłabym zakwalifikować na przykład Oskara i Panią Różę, chociaż do poezji. Chodzi o taki liryczny wydźwięk książki. I taka właśnie ta książka jest. Anthony de Mello to jest hinduski jezuita, psychoterapeuta i przewodnik duchowy. Jeśli chodzi o tą książkę jego autorstwa, to jest taki zbiór bajek chrześcijańskich, buddyjskich, żydowskich, hinduskich. Właściwie z wszystkich możliwych religii świata jest to zbiór bajek. I już z samego założenia bardzo mi się spodobała ta książka, zanim w ogóle zaczęłam ją czytać, ponieważ tak, no, hinduski jezuita i jednocześnie człowiek, co się rzadko zdarza w jakiejkolwiek religii tak naprawdę, człowiek, który jest otwarty na, na wartości duchowe przekazywane przez wszystkie inne religie, przez ideologię. I z tej strony mi się to bardzo spodobało już przy samym opisie tej książki tutaj z tyłu. Książki nie kupiłam sama, to jest egzemplarz, który w prezencie dostała moja mama od cioci, no ale ja sobie ją przywłaszczyłam, jak mi się to czasami zdarza. Także ostatnio właśnie wzięłam się za jej czytanie. Czytałam ją dosyć długo, ponieważ ten zbiór bajek to nie jest coś, co można czytać w ciągu jednego wieczoru. To są bajki, nad którymi... Znaczy można, ale tak naprawdę jest to bardzo powierzchowne. Chodzi o to, żeby każdą z tych bajek przeczytać i się nad nimi zastanowić. One są takie króciutkie zazwyczaj. Po jednej bajce na jedną stronę. Czasami są to dwie strony. Rzadko zdarzało się, że były to trzy strony. Także jeżeli o to chodzi, można by to rzeczywiście przeczytać bardzo szybko. I teraz jeśli chodzi o samą treść, jest tu naprawdę niesamowita ilość cudownych bajek, z których można wynieść um, ogromną ilość refleksji, zastanowienia nad własnym życiem, nad, nawet nie nad wierzeniami, bo to nie jest książka tylko dla ludzi wierzących, to jest książka dla wszystkich, którzy poszukują nie tylko właśnie jak ludzie wierzący Boga, zresztą ludzie niewierzący też poszukują Boga, z jakiegoś powodu są ateistami, więc musieli go kiedyś poszukiwać. Tak mi się w każdym razie wydaje na podstawie własnych doświadczeń. Także jest to książka na pewno dla wszystkich, nie tylko dla wierzących. Są przeróżne bajki, naprawdę przeróżne i widać, że są z różnych religii, ponieważ jest tak, że Baj, bajki z obecnością y, buddystów, mistrzów, y, hinduistów i y, Żydów przeplatają się ze sobą za każdym razem. Można to zresztą poznać y, po nazwach, jak mówi się rabin albo mistrz i tak dalej. Aczkolwiek gdyby wyrzucić te nazwy, to człowiek nie byłby w stanie stwierdzić, z jakiej to jest religii, dlatego że są to naprawdę uniwersalne bajki. bajki. Bajka, która mi się podobała najbardziej, zresztą ona najbardziej reprezentuje tą książkę, mi się wydaje, osoby, które czytały ją, najlepiej ją zapamiętują. To jest bajka o y, trzech mężczyznach, którzy nigdy w życiu nie mieli, y, znaczy z tego co pamiętam, nigdy w życiu nie mieli kontaktu z cywilizacją. Y, I jedyna rzecz, której na pewno wiedzą, to to, że właśnie jest jakiś Bóg i sposób, w jaki oni się modlili, to było y, my trzej na dole, ty trzej na górze. I coś dalej mówili, chwała Tobie i tak dalej. Także y, to jest y, tak naprawdę kwintesencja chrześcijańskich wierzeń, tak? No i w pewnym momencie właśnie, kiedy oni byli sami na tej wyspie, na wyspę dociera biskup katolicki, który przerażony tym, że oni właściwie są w całości poganami, uczy ich modlitwy Ojcze Nasz. Oni się uczą tej modlitwy, jest im ciężko, bo nie umieją pisać, więc uczą się na pamięć. I ten biskup do nich wraca po jakimś czasie. Okazuje się, że oni w ogóle przestali się modlić, ponieważ zapomnieli modlitwy, której ich nauczył biskup. I w ogóle przestali się modlić, ponieważ wstydzili się i sądzili, że Bóg ich nie wysłucha w momencie, kiedy nie modlą się tą jedną wyuczoną w Piśmie Świętym modlitwą. No i biskup w tym momencie się bardzo zawstydził i powiedział im, żeby dalej modlili się według tego, jak umieli, a nie według tego, kto jak ich nauczył. I to jest bajka, która niesie ze sobą naprawdę wiele przesłań. Każdy może to przemyśleć na swój własny sposób. Nie będę Wam mówić, jak ja ją zinterpretowałam. Serdecznie Wam naprawdę polecam, żebyście zajrzeli do tej książki. Nie musicie nawet czytać wszystkiego. Wystarczy, że wyłapiecie sobie kilka jakichś takich ciekawszych bajek. To jest cieniutka książeczka. Tak naprawdę jakby nie siedzieć, nie zastanawiać się nad każdym, nad każdą bajką, to można to przeczytać w ciągu jednego wieczoru. To jest tylko sto dziewięćdziesiąt stron. Tylko weźcie pod uwagę, że na każdej stronie jest coś takiego, więc naprawdę można przeczytać to bardzo szybko. I naprawdę serdecznie Wam polecam. Jest to jedna z tych książek, które mogą wiele w życiu zmienić, tak samo jak Oskar i Pani Róża albo Pan Ibrahim i Kwiaty Koranu, yy, czy inne książki jak Mały Książę, te wszystkie takie niby sentymentalne, ale z drugiej strony książki, które naprawdę wiele przekazują w sposób nienachalny i yy, w sposób bardzo prosty. Także naprawdę serdecznie Wam polecam tą książkę, zajrzyjcie do niej, dajcie znać, czy ją czytaliście. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii.
No i cóż, i to by było wszystko na dzisiaj. Serdecznie Wam dziękuję za to, że subskrybujecie mój kanał, że go oglądacie, za wszystkie komentarze i y, kciuki do góry. Bardzo Wam dziękuję, że ze mną jesteście, mimo kiepskich warunków montażowych, ponieważ ja w ogóle filmików nie montuję, bo zwyczajnie, szczerze mówiąc, mi się nie chce. Może kiedyś się tego nauczę, jak po prostu będę miała więcej czasu. Teraz z czasem naprawdę krucho. No i cóż, do zobaczenia w następnym filmiku i yy, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Pa, pa.